Cześć, witam Was bardzo serdecznie w T A Cast. Więc co, zacznijmy. E, omówimy sobie dzisiaj wyścig Formuły jeden. W sumie przejdziemy przez, e, cały ten weekend. Mam tutaj wyszczególnione, wypisane, e, rzeczy, które chcę poruszyć w tym krótkim materiale. A teraz intro.
D M Sports.
Tak więc zaczniemy sobie od kwalifikacji, bo w ogóle ten weekend był dość szalony, bo pierw miało nie być w ogóle kwalifikacji, nie miało być wyścigu, bo była paskudna pogoda, padał deszcz i spodziewaliśmy się tego, że zostanie to odwołane. Ja nawet byłem przekonany, bo już zobaczyłem nagłówki, nie będzie kwalifikacji, więc nie będzie też i wyścigu prawdopodobnie. I co się okazało, że mm, kiedy chciałem zobaczyć, co się dzieje o piętnastej, czyli tak zazwyczaj wtedy mamy kwalifikację, okazało się, że już jest w ogóle Q trzy i mogę dopiero zobaczyć jakby tą ostatnią rundę, w sumie najciekawszą, ale byłem zdziwiony. Więc ta pogoda bardzo zmienna w Rosji. I co się wydarzyło? Mamy taką sytuację, że jest trochę ten deszcz, jeździmy na interach, niektórzy tam mieli też problemy trochę z trakcją. Pod koniec Q trzy okazuje się, że można już na spokojnie pojechać na slickach, ale trzeba je było zmienić troszeczkę szybciej, żeby je dogrzać, żeby ta temperatura szybciej złapała na oponach. I genialnie zrobili to w Williamsie, gdzie ściągnęli Russella, który przejechał sobie spokojnie całą aleję serwisową do końca na interach i zmienił opony na typ slick i nie musiał tego deszczu zebrać, który jest przez całą aleję, tak jak na przykład Mercedes. <laughs> I mm, przechodząc dalej po prostu, jak ja to mówię, często powtarzam to słowo, może przepraszam, dlatego te opony były zdecydowanie mniej mokre i były bardziej dogrzane, złapały mniej wody. Zdążył przejechać dwa takie jakby próbne okrążenia, które były bez szału tak naprawdę, ale w tym czasie inni zaczęli też zjeżdżać i pozmieniali te opony. Co prawda nie wszystkim to się udało, żeby rozgrzeć te opony odpowiednio. I mm, idąc po kolei spokojnie, to wyszło na to, że Hamilton zjeżdżający do boksu zahaczył w ogóle skrzydłem o, o ten bok, jak się wjeżdża tam w Soczi do alei. I musieli to naprawić. Przeprosił oczywiście swoich mechaników, wymienili to skrzydło, więc troszeczkę więcej czasu to zajęło. I w konsekwencji nie zdążył po prostu rozgrzać opon, przez co wylądował na czwartym miejscu.
A jak to wyglądało? Wyglądało to tak, że ci, co zdążyli, to zrobili super okrążenia. Nawet McLaren zaskoczył bardzo, bo tego się nie spodziewaliśmy, chociaż to silnik Mercedesa, więc można było mieć takie przypuszczenia, że mogą poszaleć. Więc kwalifikacje zakończyliśmy tak, że na pozycji pierwszej Norris, drugi był Sainz i trzeci był Russell. Na czwartej pozycji znalazł się Hamilton, w ogóle siódmy gdzieś, nie wiadomo gdzie, czy nawet ósmy, a potem jeszcze dostał karę w ogóle Valtteri Bottas i startował tam z dalszych pozycji. Tak to wyglądało. Max przyjął kary, też były tam zmiany w jednostce, różne rzeczy pozmieniali, przyjęli od razu wszystkie kary i przechodząc do wyścigu okazało się to genialnym ruchem. A dlaczego? Przejdźmy do wyścigu. Okrążenie formujące na spokojnie. Jak okazało się, mogliśmy już jechać na oponach typu slick oraz medium i większość kierowców wybrało medium, co ciekawe. Więc po kolei, tak jak mam tutaj to wypisane. Zaczynamy. Słaby start Hamiltona, on tam stracił chyba trzy pozycje, wylądował gdzieś na, na siódmej i to utrudniło mu sytuację, bo potem, kiedy jeszcze tam e, udało się wyprzedzić w miarę szybko Alonso, który też zaliczył taki wyjazd dość szybko na bok, a było trzeba wrócić taką jakby skróconą drogą, więc awansował kolejne dwie pozycje. Więc ciekawa sytuacja, ciekawe, czy to kiedyś w przyszłości zmienią, bo jak wiemy, na razie nie będzie tego toru w kalendarzu. I, i zobaczymy, jak do tego podejdą na przykład za parę lat. Co się dzieje dalej? Ehm, Taki średni start, powiedzmy, Lando Norrisa, który mm, wystartował tak średnio, że Sainz w pewnym momencie po prostu go dopada na początku, wyprzedza i on prowadzi jakby prym w tym wyścigu, ale parę okrążeń dalej dzieje się to, że traci moc. I to jest kolejny wyścig, w którym Ferrari traci moc, kiedy jest dość wysoko i inni potrafią to auto szybko łyknąć, tak mówiąc potocznie. I to się po prostu zaczęło dziać. Tam jeszcze jakiś taki w miarę mm, szybki manewr z tym, żeby zjechać do boksu, ale wyprzedza go Norris i Norris praktycznie już nie oddaje tej pozycji. Co się dzieje z tyłu, tam gdzie jest Max Verstappen, bo myślę, że mówiąc o tym początku warto tego przejść. Max jakoś super nie startuje, zyskuje parę pozycji, ale dopiero później udaje mu się jakby mm, po tam chyba mm, dwudziestu okrążeniach udaje mu się już uzyskać tą e, siódmą, szóstą pozycję, bo tam się przemieniał chwilę z Pierrem Gaslym i jedzie tak solidnie, trzyma tempo, widać, że bardzo dobrze prowadzi się ten Red Bull, chociaż Max czasami narzeka, że kurczę, no panowie, nie mogę skręcać, co jest? Ale udaje się naprawić te usterki zdalnie, więc super sprawa. Może tam jakiś trybik wszedł i, i, i poszło dalej.
Co się dzieje więc z przodu w tej dalszej części wyścigu? Ricciardo genialnie utrzymuje za plecami Hamiltona, który po prostu traci już tą odległość do topowej dwójki tak naprawdę, która odjechała, a Russell całkiem spowalnia mm, całą kolejkę, bo jedzie na trzecim miejscu, a wiemy, że Williams jest wolnym bolidem, chociaż tutaj na prostych bardzo dobrze sobie radzili. Byli szybkim bolidem. Niestety jednak no, wytworzył się ten bufor taki zapasowy dla właśnie Ferrari czy McLarena z przodu. Odjechali sobie na spokojnie, tak naprawdę oni już potem walczyli, a tak naprawdę Sainz właśnie stracił prędkość, stracił tą moc i już nie walczyli. Co mamy dalej zapisane? Słabe boksy, bardzo słabe boksy. Problemy albo z prawą przednią oponą, albo z tylnią prawą oponą. A jeszcze chyba u Pereza na koniec okazało się, że problem z lewą tylnią i chyba nawet jeszcze wcześniej była lewa przednia też z problemem, co było jakąś masakrą. Te boksy trwały bardzo długo i co ciekawe, tylko jeżeli chodzi o Mercedes i Red Bull, chociaż tutaj w Red Bullu Max genialnie, a Perez właśnie z tym błędem z tyłu bodajże lewej opony, jeżeli się nie mylę, jeżeli się mylę, to przepraszam. I genialny boksy Mercedes, to było pach, pach i jechali dalej, e, około dwóch sekund z małym haczykiem, co dało naprawdę duży zysk na przykład Hamiltonowi. A w ogóle ten box Sainza, który pitował bardzo szybko, spadł gdzieś do tyłu, już nie mógł się praktycznie z tego wykaraskać w tym momencie, w którym byliśmy w wyścigu. Co tu się dzieje dalej jeszcze? Mm, świetny pit stop Hamiltona, to właśnie powiedziałem. A co, i przechodzimy do takiej fazy wyścigu, w której Hamilton no, zaczął gonić. Hamilton wyjechał w idealnym miejscu, szybko uporał się z innymi rywalami i było trzeba gonić po prostu tego największego rywala, czyli kolegę z kraju, Lando Norrisa. A Lando Norris jechał dość solidnym tempem, ale widać było, że Hamilton się zbliża. Ale wyszło na to, że Hamilton zbliżył się na około półtorej sekundy, nawet sekundę, ale nie mógł doczłapać się do tego D R S-u. I, i naprawdę Lando jechał genialnie. Trzeba podkreślić, że był niesamowity wyścig do tej końcówki. Do końcówki, do której chyba po prostu czas już przejść. Mm. Okazuje się w ogóle, że Ferrari em, gdzieś w połowie wyścigu mówi do swoich kierowców: panowie, spodziewamy się deszczu pod koniec. I mówimy, e tam, Ferrari zawsze gada, że będzie deszcz, a potem deszczu nie ma, Binotto tam coś musi powiedzieć przez radio. Ale co się dzieje? Dzieje się to, że spada ten deszcz, taka lekka mrzawka na początku i właśnie rozmawia, są prowadzone rozmowy Mercedesa i Red Bulla, już informują siebie, jak to wygląda, że jest mrzawka.
I, i co dalej? I co dalej? Dalej sytuacja klaruje się tak, że twierdzimy, dobra, tak z perspektywy widzów i też większość ekip, że nie, no po co będziemy zmieniali na te intery, jak zostały tam pięć okrążeń, pewnie mocno nie popada, to spokojnie na tych mediumach, czy też na twardej mieszance dojedziemy tymi bolidami. Ale pogoda nagle zaczęła się drastycznie mm, zmieniać. Strasznie mocno zaczęło padać i o ile na początku w ogóle e, dwa pierwsze bolidy, czyli e, właśnie McLaren i Mercedes, prowadzone przez Lando Norrisa i Lewisa Hamiltona, myśleli, że chyba dojadą po prostu i patrzymy, no dobra, tam mamy te pięćdziesiąte trzecie, pięćdziesiąte drugie okrążenie, jakby nie dzieje się, no może to przesadziłem, pięćdziesiąte pierwsze, może pięćdziesiąte. I tam dzieje się tak, że oni rzeczywiście zaczynają się uślizgiwać, ale ani jeden nie traci, ani drugi nie zyskuje, bo oni wypadają jakby obaj z tego toru. Ale jest kluczowa decyzja. Mm, błąd, tak jak mamy nagrania, bo są nagrania dostępne, błąd Lando Norrisa, który mówi do inżyniera: zamknij się, ja dojadę to po prostu na tych oponach. Co było ogromnym błędem, bo dojeżdżamy jakby do mm, ostatniego zakrętu i Lando przejeżdża, jedzie dalej, a Lewis Hamilton szybko po intery do boksu. I okazuje się to genialne, ponieważ e, o ile Lando jeszcze mm, utrzymywał teoretycznie ponad dwadzieścia pięć sekund i myśleliśmy, że rzeczywiście dojedzie na tych oponach, bo nie wygląda tak źle, tak ta pogoda już po prostu dała o sobie znać, wypadł w jednym zakręcie, nie mógł ruszyć i stracił pozycję. A teraz to, co się dzieje w ogóle w środku stawki, czyli genialny Max Verstappen, który szybko przewiduje, że ten deszcz jednak powinien się pogłębić, dobrze reaguje też Red Bull i Max Verstappen ląduje po tym, co się stało z Lando Norrisem na drugim miejscu, też spada niżej w ogóle Lando i dalej pokazuje się nam właśnie ten, którego się nie spodziewaliśmy, czyli Carlos Sainz, który powraca w wielkim stylu na koniec tego wyścigu. A co warto wspomnieć, że dojeżdżamy właśnie takim układem na koniec, czyli Lewis Hamilton, Max Verstappen, Carlos Sainz. Tak prezentuje się pierwsza trójka. A Lando gdzieś tam spadł, jeszcze zjechał sobie po te opony, no ale wiemy, że to już było bardzo późno i wyszła lipka, jak to się mówi. Do tego warto zaznaczyć, brawa dla Lewisa Hamiltona, setne zwycięstwo w wyścigu Formuły jeden. Brawo, dokonuje tego, jest samoistnym liderem, więc genialny jest to zawodnik, a zobaczymy, czy Max Verstappen w następnych latach będzie potrafił po prostu dogonić Lewisa i czy rzeczywiście ta walka jeszcze bardziej nam się zaogni, bo wiemy, że te straty są małe. A teraz na koniec pokazują się właśnie tutaj, no gdzieś tutaj, tabele, jak to się prezentuje u konstruktorów, jak i też u kierowców. I to tyle w tym materiale tak naprawdę. Zapraszam Was do przesłuchania też podcastu o piłeczce nożnej, który wylądował na kanale kilka godzin wcześniej. Pozdrowienia dla Mówki, zostawcie też subskrypcję, łapeczkę w górę i do usłyszenia.
D M Sports.